Witam. W drugiej części dzisiejszego materiału S&P Mini zajmiemy się wyznaczeniem wsparcia oporów na sesję dzisiejszą. Pamiętajmy, że jutro są payrolls, dzisiaj raczej powinna być spokojniejsza sesja. Może należy pamiętać o wsparciach i oporach dziennych. Przede wszystkim pierwsze istotne wsparcia, opór to jest pivot C tutaj, czyli 2317,75, lekko poniżej tutaj 14,5 mamy podwójne zniesienie. Także to w zasięgu poniżej tego pivota. Tutaj powinniśmy sobie następne, moglibyśmy wyznaczyć wsparcia. O oporach na razie powyżej tego bara nie będziemy mówili. Przechodzimy do wykresu godzinowego. I tak, patrząc na wykres godzinowy, to warto sobie uświadomić, że pierwsze istotne wsparcia, no, które zostały przetestowane, to jest wybicie tego pivota, tak? Czyli mieliśmy te pivoty na dole tutaj, 2340, wybite 38. Tutaj wsparciem dodatkowo była Claytonowska korekta, czyli mamy obszar wsparcia takiego 36,5, 40 można by powiedzieć, i teraz 37 obecnie, 38 obecnie, wynikający z tej Claytonowskiej korekty 1 do 1. Kolejne wsparcie wynikające z potencjalnej nieregularnej korekty to jest obszar zniesienia 786, tego zniesienia w tym momencie XCD, plus dodatkowo kłania nam się, pokazuje nam się tutaj reverse cross, charakterystyczny dla korekty nieregularnej 31,75. Widzimy, że zależność 1,618 CD do AB będzie 31,75, zniesienie zewnętrzne BCD 1,272 30,5, czyli 30, 32, kolejny obszar wsparcia należy monitorować. Jeśli chodzi o ten ruch spadkowy tutaj i to zatrzymanie po wybiciu stop lossów, to mamy opory. No widać, że do pierwszej strefy dochodzimy tutaj, to jest okolica wybitego tego wsparcia plus tych wolumenów, które widzieliśmy na minutach, okolice 52, 52, 25, tutaj mamy 38,2 zniesienia. Kolejny obszar to jest zniesienie, to jest miejsce załamania też tego wsparcia, tutaj pivota plus tutaj te okolice 61,8 zniesienia całego ruchu. Także tutaj ten obszar, no i obszar wyżej będziemy mieli okolice 6786 plus ten obszar tutaj wiążący się z wyłamaniem też tej dystrybucji. Zresztą to są obszary, które już tutaj nam się pojawiały i pojawiały się na nich nam dość duże wolumeny. Tutaj są na wykresie 15-minutowym zaznaczone te obszary. Co ważne, należy pamiętać, że zmienność wzrosła na sesji. Mamy 30,75, wczorajsza sesja zmienność, poprzednia 13,75. To są te nasze obszary oporowe. Jak widzimy tutaj Ten nam się pokrywa z tym obszarem dużego wolumenu z dnia wczorajszego. Kolejny to jest obszar właśnie 67 tych okolic tutaj, plus też w zasadzie należałoby patrzeć na to miejsce przebicia tutaj nieco, nieco niżej. No, pierwszy obszar, z którym w tej chwili będziemy testowali, to jest ten obszar 38,2 tego zniesienia plus no, wybicie tych wsparć. Trzeba uważać na wyrysowanie się w tym miejscu jakiejś dystrybucji potencjalnej. Jeśli chodzi o wykres jednominutowy, no to widzimy, że prowadzi nas korekta 3,75. Na razie tutaj mamy ruch do góry i widzimy pojawiający się jakiś dość istotny wolumen z punktu widzenia Globexu na razie, tak? To jest Globexowy tutaj przy tym wybiciu. No i teraz trzeba uważać, czy tutaj nam się nie wyrysuje jakaś dystrybucja. To tyle i czekamy do sesji spokojnie.